Shenzi, Banzai i Ed. Trio hien, które wszyscy znamy i kochamy. Co jednak, gdybym powiedziała wam, iż oryginalnie owe trio miało być kwartetem? Otóż istnieje pewien taki wczesny koncept art, szkic przedstawiający właśnie hieny, które miały się pojawić w filmie. Mamy tam właśnie imię Ed, przy którym no mamy ten szkic z dopiskiem, iż Ed ma być najchudszym z, z grupy hien. Dalej mamy Shenzi z dopiskiem, że Shenzi ma być najbardziej umięśniona. No i mamy Banzai z dopiskiem, że Banzai ma mieć z grupy najkrótsze nóżki. No i dalej mamy imię Vumbi oraz notatkę, iż owe imię znaczy pył lub brud. No i zamiast szkicu mamy tutaj takie kreseczki i zawijaski. Wygląda, jakby ktoś komuś długopis przestawał pracować. Czy to możliwe, że zanim ów długopis przestał pracować, autor tego szkicu zamierzał tutaj narysować właśnie jeszcze Vumbi albo Vumbiego, czwartą hienę? Aby znaleźć odpowiedź na to pytanie, przejrzałem wszystkie koncept arty, jakie mamy. Tylko problem był taki, że większość koncept artów, jakie mieliśmy z pierwszego filmu, były zebrane na stronie Pride Lands A U, która już nie działa. Na szczęście Wayback Machine istnieje, więc dzięki niej udało mi się znaleźć większość obrazków, które były oryginalnie na Pride Lands A U i znalazłam tam trzy koncept arty, które mogą pokazywać cztery hieny. Pierwszy pokazuje nam skazę oraz przynajmniej trzy hieny. Mówię przynajmniej trzy hieny, bo widać, że coś tam jeszcze jest w tle. Może to czwarta hiena, może to kamień, może to jakiś korzeń, może to wąż. Diabli wiedzą. Może to miała być właśnie Vumbi. Następny koncept art przedstawia nam jedną hienę na pierwszym planie i trzy hieny z tyłu. Można hiena na pierwszym planie to miała być właśnie przywódczyni Shenzi, a dalej mieli być Ed, Banzai i Vumbi. Jednakże ten szkic wygląda, jakby był szkicem tego, jak wcześniej miała wyglądać piosenka Przyjdzie czas. Popatrz na to oświetlenie, wygląda jak w piosence Przyjdzie czas. Więc to równie dobrze mogła być, mogły być jakieś randomowe hieny, które śpiewają w tej piosence. No ale na szczęście jest czwarty koncept art, który bez zaprzeczenia żadnego, po prostu nie ma żadnych pytań do kwestionowania, pokazuje nam skazę otoczonego przez cztery hieny, więc mamy potwierdzenie. W pewnym momencie produkcji miały być cztery hieny i mamy tutaj Vumbi albo Vumbiego, nie wiemy jakiej płci miała być ta hiena, chociaż silnie podejrzewam, że miała być płci męskiej, bo wszystkie różne wczesne konceptarty pokazują nam właśnie trio hien jako samce. Tak, Shenzi miała być samcem, popatrzcie na to imię, jest inaczej napisane w oryginalnym konceptarcie, wygląda bardziej męsko. No i też w, pamiętam, że w wywiadach twórcy mówili o tym, że zmienili płeć Shenzi, gdy zorientowali się, że o, u hien samice przewodzą? Okej, trzymamy się biologii, to jest samiczka. Więc tak, to było potwierdzone w wywiadach, dlatego myślę, że Vumbi miał być oryginalnie samcem, bo Shenzi też miała być oryginalnie samcem.
Inna rzecz, którą wydedukowałam przeglądając te koncept arty, to taka, że Vumbi musiał zostać wycięty bardzo wcześnie z pomysłu. Dlaczego? Bo mamy tylko jeden koncept art, który na sto procent go pokazuje i całą kupę, dziesiątki koncept artów, gdzie mamy tylko trio hien, nie cztery. Dlatego sądzę, że Vumbi został wycięty bardzo wcześnie podczas produkcji filmu i dlatego nic się z niego za bardzo nie zachowało. Tak się zastanawiam nawet, czy ten koncept art, na którym mamy tylko i wyłącznie imię Vumbiego, czy to nie jest moment, w którym stwierdzili, że może trzy hieny starczą? Mam taką teorię, że ktokolwiek rysował ten szkic, zaczął mu długopis siadać, stwierdził, okej, pójdę po nowy, ale zanim poszedł po nowy, tak stwierdził, a my na pewno potrzebujemy czterech hien, może trzy starczą? I powiedział reszcie, ej, może trzy starczą? No, trzy starczą. I tak Vumbi oto przepadł nam z powodu tuszu w długopisie. No ale to tylko moja teoria. Lewkowa teoria. Pamiętajcie, aby w komentarzach zawrzeć własne lewkowe teorie. A ja tymczasem podziękuję moim patronkom, minionkom. Ba, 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 banana, ba, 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 banana. Co, myśl, myśleliście, że kurczę, wszędzie są minionki, otwieram lodówkę, tam minionki, ale tu jestem na tym kanale bezpieczny. I kurczę nie, tu też są minionki, są w napisach, są moimi patronami, czyli rzucają we mnie pieniędzmi, ażebym nie umarła i dalej robiła filmy. I owe minionki to Dani Deer, Piotr Wołoch, Piotr Orlik, Juliusz D. Slouch, Blackmoon Lilith, Czmiel Żwirek, Justyna Kołakowska, Marcel Wolarek, Eve White, Bogdan Maziarski. No i tradycyjnie przepraszam Lion Blau za to, że trochę zdarzyło mi się o nim zapomnieć w napisach do paru filmów, chociaż jest patronem. Czy kiedyś mi wybaczysz? Może mi wybaczysz, jak usłyszysz ciekawostkę na temat tego filmu. Ciekawostka jest taka. Gdybym ja miała do mojego fanowskiego uniwersum wprowadzić Vumbi, zrobiłabym z Vumbi dziewczynkę. I wtedy tak. A z Banzai i Eda zrobiłabym rodzeństwo. Wtedy Shenzi zeszłaby się z Banzajem i razem mieliby, mieliby Janja, a Ed zszedłby się z Vumbi i oni razem mieliby Cheezi i Chungu. No bo to by wyjaśniało, dlaczego Janja jest blisko akurat z tymi dwoma, chociaż go irytują, bo to jego kuzyni. A? A? A, a wygląd Vumbi właśnie bym bazowała na Chungu, e, Cheezi i na tym konceptarcie, gdzie są cztery hieny. Zwróćcie uwagę, że ona ma tak, że one tam mają taką ciemną pręgę na nosie, która idzie do czoła i jedna z hien, z hien, tak, kieny. Mhm. Jedna z hien w klanie Janji też ma takie ciemne e, od nosa idące w górę. Co prawda nie sięga czoła, ale sięga oczu. Niestety nie pamiętam, jak ta hiena miała na imię, czy w ogóle miała imię. Pojawia się. Istnieje.
Ja też istnieję. I to był koniec ciekawostek. Marta istnieje, ciekawostka roku.